Witam serdecznie, event Noc Zabójców. W tym filmie dowiecie się, kiedy trwa, gdzie się go bije oraz ile ja zarobiłem podczas gry. W dzisiejszym filmie będzie to pierwsze dziesięć godzin gry na evencie drugiego sierpnia. No i oczywiście każdy kolejny film kolejnego dnia będzie z podsumowaniem danego dnia. No i po evencie zbierzemy wszystko do kupy i podsumujemy sobie cały event, a dzisiaj podsumowujemy drugi zero osiem, dziesięć godzin gry. Zapraszam. Więc tak, w dziesięć godzin gry zarobek w czystym goldzie to jest czterdzieści siedem milionów trzysta. No i do tego oczywiście pięć stron synergetyków i dwie strony pierścionków. Ale tu dużo niestety szóstek, siódemek, ósemek. No trochę dziewiątek dało, dokładnie dziewiątek dało półtorej strony. No i z dwie, z dwie te kreski z pierścionków, więc nie za dobrze, ale zawsze coś, zaraz pójdziemy to przetopić, zobaczymy, ile z tego będzie odłamków. No i poza tym pięćdziesiąt tropów przerażenia, no i siedemdziesiąt trzy trwogi. Łączenie synergetyków oczywiście będzie odbywało się z golda zdropionego podczas eventu. Eski liczę po jeden trzydzieści pięć, a platynę po jeden dwadzieścia, bo po tyle zakupiłem z targu przed eventem. No i cóż, zaczynamy sportowe łączenie synergetyków. Łączę tu piątki te po czterysta ka i szóstki na siódemeczki. No i siódemeczki oczywiście będą odłamkowane. No i są tutaj już gotowe siódemeczki pod odłamkowanie, a te, co się nie połączyły, wsadzę do pierwszego depozytu, no i pod koniec eventu je połączymy, to co zostało. No i teraz zabieram się na te właściwe synergetyki, które mi dropią na jeziorze. Są to ósemeczki i dziewiąteczki. Oczywiście ósemki i dziewiątki są łączone do dziesiątego poziomu, aby je odłamkować. I taki szybki tip ode mnie, jeżeli chcecie znaleźć danej rangi energetyki, możecie wpisać na przykład częściową nazwę, czyli lodu, kłów w depozycie we wyszukiwarce. Dzięki temu nie będą wam się myliły i nie musicie ich szukać i przeglądać każdego z osobna. No później możecie zmienić na przykład nazwę i kolejne. I tak najłatwiej, aby się nie męczyć u kowala później w przetapianiu i szukaniu odpowiedniej rangi i odpowiedniego jeszcze itemka.
No i oczywiście teraz te, które mi itemki nie pasują, bo nie mam na przykład dwóch ósemek czy dwóch dziewiątek, wrzucam oczywiście do pierwszego depozytu. No i pod koniec eventu, czyli w poniedziałek, je połączymy i zobaczymy, ile jeszcze z tych odpadków uda nam się uzyskać. No i cóż, wkładamy wszystko do jednego depozytu. Z pierwszego dnia grałem łącznie dziesięć godzin, przy pięć, no tam dziewięć i pół godziny, przy, po prostu przy pięćdziesięciu przerażenia stwierdziłem, że dobra, pora iść spać, więc to około trwało dziesięć godzin łącznie. No i cóż, cztery tysiące sto odłamków, nie spodziewałem się aż takiego wyniku. No i teraz wrzucę to w Excela, policzymy sobie i zobaczymy, ile jest. No a tutaj zostały takie przedmioty na ten poniedziałek, tego co nie mogę połączyć teraz, to połączymy w poniedziałek. Jak się event będzie skończy, no to zrobimy takie podsumowanie. Jeszcze ten depozyt pierwszy połączymy wtedy, aby to zobaczyć, ile całkowicie wyszło. I oczywiście jak ktoś chce zmaksymalizować zysk, może teraz na przykład esencję sprzedać, bo są po siedemdziesiąt k sztuka i po prostu za dwa trzy tygodnie dopiero to odłamkować, ale ja potrzebuję odłamki na Epika G trzy, więc do Epika G trzy sobie doodłamkujemy, a później zobaczymy, co będziemy robić. No i cóż, Excel został stworzony. Pierwszego dnia graliśmy dziesięć godzin, ubiliśmy około trzysta grupek, zdobyliśmy siedemset dwadzieścia siedem k psycho na trzy itemki oczywiście, na trzy razy arcy. Oj, kontrol Z, tu dopiszemy sobie trzy razy arcy, bo nie wiem, czy zawsze będę trzy arcy expił, ale żeby to jakieś miało odwzorowanie, powiedzmy. W ten sposób chcę mieć to napisane. No i cóż, na przetopienie wszystkich synergetyków wydaliśmy jakieś jedenaście K K starą ceną, bo przypominam, tu jest sto pięćdziesiąt esek liczone po trzydzieści pięć, nie po siedemdziesiąt, osiemdziesiąt jak teraz stoją. Więc teoretycznie przydałoby się te eski teraz sprzedać i za dwa trzy tygodnie po evencie, nawet pewnie po tygodniu po evencie te eski wrócą do normalnej ceny, no i wtedy to przetopić. To wtedy wyjdzie te jedenaście K K oczywiście. Obecnie no tu wyszłoby pewnie koło dziewiętnastu powiedzmy nawet.
Więc tak to wygląda, ale eski i platę miałem, więc jak już taka cena będzie i tego, tego się trzymajmy. Łącznie, jakbym teraz chciał wszystkie rzeczy posprzedawać, te, które zdropiłem w dziesięć godzin, to jest dwieście osiemnaście K K, a tak po evencie pewnie z dwa trzy tygodnie ceny się unormują odłamków i tropów, no i wtedy wejdzie dwieście trzydzieści trzy, więc jakieś dwadzieścia pięć K K cena pójdzie w górę w tydzień, więc warto to podtrzymać chwilę. No i tu takie ciekawsze statystyki, czyli gold na minutę siedemdziesiąt dwa K. Tu też trzeba zaznaczyć, że biłem chwilę ten event przed znerfieniem, tak z dwadzieścia minut, więc tam trochę dużo tego się nabiło, bo w dwadzieścia minut jakieś siedemnaście K K zdobyłem. Więc no, event był O P, ale to znerfili, ale to wyszło jak wyszło. Nie będę mówił dlaczego, podejrzewam i co, teorie spiskowe to was nie powinny interesować moje. No i cóż, odłamki na minutę osiem, prawie siedem odłamków na minutę, więc to też jest dobry wynik. Nigdzie indziej do tej pory chyba takich wyników się nie dało robić. No i tropy to jak tropy <clears throat> na minutę tak średnio się je dropi, a na godzinę to jest czterysta odłamków ponad, więc też dobry wynik. No i cztery i pół K K na godzinę też dałoby się wyciągnąć. Oczywiście to jest po prostu z tego, z tych grupek, to jest osob, to nie jest policzony z odłamkami. Muszę to zaraz doliczyć, więc już to dodaję. Ok, dodałem Excela z goldem zarobionym, po prostu całkowitym goldem zarobionym na evencie w te dziesięć godzin po sprzedaży jakby tych itemków, po cenach targowiskowych obecnie, czyli dosyć od ręki by to pewnie wszystko poszło bezproblemowo. Więc cena golda na minutę to jest trzysta osiemdziesiąt dziewięć K na minutę gry przez dziesięć godzin. Co minutę dostawałem trzysta osiemdziesiąt dziewięć K, więc to jest bardzo dobry wynik jak na mojego W D K, który ma trzynaście K powera. Pod koniec jeszcze pokażę wam, jakie tam są bonusy do bicia i jak to tam w miarę. No, dwie, trzy rundy na grupkę idzie, więc nie jest źle. A na godzinę wyszło dwadzieścia trzy przecinek trzy K K, więc dwadzieścia trzy K K na każdą godzinę gry. Bardzo dobry wynik, bardzo dobry event, nie to co wcześniejszy andaje. No ale za tydzień są andaje, więc trochę psycho znowu się wbije, ale tam już niestety aż tak kolorowo z goldem na minutę nie wygląda, a psycho chyba na godzinę nawet podobnie wychodziło. Obecny build voodoo wygląda w ten sposób, tu trzeba dokupić dwa bandy i dwa teldy jeszcze, więc no ten. A tak wyglądało psycho i gold przed znerfieniem tego na kamenek. I oczywiście te grupki eventowe od czasu do czasu coś tam dropią, mi niestety nic nie zdropiło, ale w gildii spadła nawet Zalla. Dziękuję za uwagę z podsumowania dzisiejszego dnia i zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, pa pa!